Prezentacja Volvo S80, druga generacja, pierwszy wypust, 2006 rok. Porządny silnik 2,5 turbo, pięciocylindrowy, benzynowy, 200-konny, ze skrzynią manualną sześciobiegową. Auto sprowadzone świeżo ze Szwecji, zakupione od pierwszego właściciela, jeden jedyny użytkownik tego samochodu od nowości. Starszy pan w momencie sprzedaży auta, 92 lata wiek. Z samochodem był związany od samego początku. W historii będziecie mieli po numerach rejestracyjnych 5 podmiotów, bo jest nasza firma dopisana. Jest przepisanie samochodu z ojca na syna i przepisanie z banku na osobę prywatną. Samochód był kupowany jako nowy w kredycie. Auto zakupiliśmy z bardzo fajną historią i to był główny czynnik zakupu tego egzemplarza. Tutaj mamy bardzo niski przebieg jak na 14 lat, bo 225 tysięcy kilometrów. Auto kupiliśmy, bo po prostu było z pewnego źródła od pierwszego właściciela i to jeszcze od osoby, która z Volvo miała bardzo dużo do czynienia, bo pracowała w serwisie Volvo przez 30 lat, także naprawdę po rozmowie już telefonicznej chciało się ten samochód kupić. Samochód, tak jak już mówię, od pierwszego właściciela, starszego pana, 92 lata i to nie są, mówię, takie puste słowa, tylko które tutaj mówię na filmie, bo każdy może się śmiać, że każdy samochód sprowadzany jest z zagranicy od starszego pana. No tutaj ten egzemplarz faktycznie jest i tutaj od pana, który pracował, mówię, w Volvo przez ponad 30 lat. No oczywiście w latach swojej, że tak powiem, młodości, no nie w tym wieku co jest, tak? Teraz co nam sprzedawał ten samochód. Egzemplarz bardzo zadbany technicznie, ogólnie mówię z zewnątrz, naprawdę w bardzo fajnym stanie. Jest to wersja Kinetic, czyli podstawowa, ale bardzo fajnie doposażona. Bo mamy ksenony, mamy skórzaną tapicerkę, dwukolorowy wnętrze, drewno, to zaraz przejdziemy, mówię, do wnętrza. Naprawdę tutaj fajnie sobie to ten pan skonfigurował. Od nowości samochód jeździł na 16-calowych felgach, tak jak widzicie na załączonym obrazku. Opony 205/60, bardzo komfortowe. Na tych felgach 16-calowych S80 dużo bardziej jest komfortowa niż na 17 czy 18. No i nie zapominajmy, że przy takich kołach, przy takich dużych balonach też to zawieszenie mniej się zużywa. Samochód, jeżeli chodzi o kwestie lakiernicze, jest w 100% bezwypadkowy i tutaj zachował się cały w oryginale, żaden element nie był powtórnie lakierowany. Wszędzie grubość to jest 130-140 mikronów. Z uszkodzeń lakierniczych, takich na szybko, tak jak widzicie tutaj jakaś delikatna wgniotka na błotniku lewym przednim, brak jakichkolwiek uszkodzeń na zderzakach. Jedyne uszkodzenie jest na zderzaku z tyłu, to zaraz pokażę. Tutaj jakieś delikatne przerysowanie. To jest tak naprawdę do zniwelowania polerką. Spróbujemy to zniwelować. Myślę, że bez problemu to zejdzie.
Tutaj mamy na dolnym plastiku jest delikatne jakieś uszkodzenie. Tutaj jakieś delikatne zarysowanie na zderzaku. Ale to są, mówię, naprawdę takie rzeczy, których praktycznie nie widać na tym samochodzie. Jest bardzo zadbany ten samochód i technicznie, i mówię, i wewnątrz, i z zewnątrz. Naprawdę samochód w stanie bardzo fajnym. Tu z takich jeszcze ciekawych historii, osoba, która nam to auto sprzedawała, zarzekała się, że skóry były dwa razy do roku tak jakby odświeżane. No widać to po tych fotelach, nie ukrywam, naprawdę są w stanie idealnym. Raz do roku był myty silnik w tym samochodzie, to takie dodatkowe rzeczy serwisowe, które ten pan wykonywał przy tym samochodzie. No mówię, miło takich rzeczy się słucha, ja wiem, że potem, jak ja to mówię na filmie, to część osób to po prostu skrytykuje, napisze w komentarzu, że gadam głupoty. No ten egzemplarz akurat jest bardzo fajną historią i warto o tej historii po prostu powiedzieć. Dobra, przechodzimy do wnętrza auta. Do auta mamy drugi komplet kół. Opony zimowe Continental, bez kolcy, bardzo ładna opona. Felgi stalowe, kołpaki oryginalne Volvo. Tutaj jeszcze gdzie były koła przechowywane. Opony bardzo ładne, także śmiało jeszcze posłużą na 2-3 sezony, w zależności od tak naprawdę kilometrów, które nowy właściciel tym autem zrobi. Tak wygląda właśnie ten przepięknie skonfigurowany środek. Mamy czarne boczki, czarną deskę i jasną beżową tapicerkę z dobranym takim wiśniowym drewnem. Bardzo rzadko się zdarza takie połączenie i naprawdę wygląda nieźle. No fotele tutaj nic nie muszę chyba dopowiadać. Sami widzicie na załączonym obrazku. Oczywiście podgrzewana tylna kanapa, podgrzewane przednie fotele, ksenony, tempomat, klimatronik dwustrefowy. Proszę sobie zobaczyć, jak wygląda wnętrze w 14-letnim Volvo. Jeżeli ktoś dbał, jak ktoś dba, to tak ma, jak ja to mówię. No fotel kierowcy, pasażera, no śmiem twierdzić, że naprawdę najładniejszy jak do tej pory ze wszystkich samochodów, które sprowadzaliśmy, jeżeli chodzi o jasną tapicerkę. Nie mieliśmy w takim stanie po prostu foteli. Nigdy tak naprawdę. Mamy na liczniku 224, 627 km. Mamy tempomat, tak jak mówiłem, czujnik deszczu, nie, czujnika deszczu nie mamy. Skrzynia manualna sześciobiegowa. Tutaj macie, mówię, klimatronik dwustrefowy, nagłośnienie zwykłe. No ale mówię, tutaj gra stan tego samochodu rolę i tak naprawdę jego historia, historia poprzedniego właściciela. Cena tego auta będzie w granicach 31,5 tysiąca, 31, 32 tysięcy pewnie będzie auto wystawiane na gotowo po opłatach. Ze względu na jego stan, ja wiem, że jak na rocznik 2006 jest to wysoka cena, bo na pewno można kupić poniżej 30 takie auta. A my za ten samochód sporo zapłaciliśmy.
Ze względu na jego stan, ze względu na jego historię, naprawdę rzadko się zdarza auto 14-letnie od pierwszego właściciela i w takim stanie technicznym, wizualnym i w takim stanie wewnętrznym. Jak ktoś po prostu szuka zadbanego samochodu, to to jest oferta dla niego. Jak ktoś szuka okazji, no to niestety czy ten, czy inny samochód w naszej ofercie do okazyjnych nigdy nie należał. I no my okazji nie sprowadzamy niestety. Musicie zawsze doliczyć sobie opłaty do samochodu sprowadzanego ze Szwecji. My te opłaty oczywiście robimy i sprzedajemy samochody po wszystkich opłatach. Przy tym silniku mamy samej akcyzy prawie 19%, co też właśnie buduje cenę takiego auta. Oczywiście w Polsce są powystawiane samochody do opłat, co jest niezgodne z prawem, bo nie można w Polsce sprzedawać samochodów do opłat. Ale jak widać, jeżeli są wystawiane, to ktoś te samochody kupuje. Skoro ktoś kupuje, no to ktoś sprowadza i dalej to robi, więc no ja z tym walczę. Tutaj macie samochód po wszystkich opłatach, mówię, cena w granicach 32 tysięcy. Na gotowo, ze wszystkimi, mówię, rzeczami, czyli z przeglądem polskim, z tłumaczeniami, z ubezpieczeniem na miesiąc i na auto wystawiamy fakturę VAT marża, czyli nie ma opłaty skarbowej. Przechodzimy do dokumentacji auta. Tak wygląda dokumentacja. Mamy oczywiście komplet kluczy do auta, mamy książkę serwisową. Co roku były robione serwisy, 8, 9 rok, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15. W 15 roku był wymieniany kompletny rozrząd przy 182 tysiącach kilometrów. Potem mamy serwis w 16 i serwis w 17 roku przy 211 tysiącach. Teraz auto ma przejechane 224. W cenie tego samochodu macie wymianę oleju. Zrobimy serwis olejowy w tym samochodzie, no bo już minęło po prostu tak naprawdę prawie 3 lata, więc warto ten olej wymienić w tym egzemplarzu i ten olej macie w gratisie wymieniony. Oczywiście Millers albo Motul i komplet filtrów. Przegląd techniczny samochód miał robiony w lipcu 2020 przy przebiegu 224 110 km, także samochód w 100% sprawny, bez żadnych jak tak naprawdę zastrzeżeń. Kupiony z ważnym przeglądem w Szwecji. Także tutaj mówię, do auta dorzucamy serwis olejowy. Do tego egzemplarza będzie wykonany serwis olejowy tak naprawdę gratis dla nowego właściciela tego auta. Także mówię, S80 wjeżdża do oferty. Zobaczymy sobie, zaraz pojedziemy na stację i zobaczymy wołowinę od spodu. Wygląda równie dobrze jak z zewnątrz, ja już auto widziałem. Także tutaj co? No lecimy na stację, zobaczymy sobie wołowinę od spodu. Zobaczymy sobie Volvo od spodu. Standardową widzicie na przedniej belce korozja. To jest belka, gdzie trzymana jest chłodnica. Mocowanie tak naprawdę chłodnicy. Wydech ładny, lewy, zawieszenie też w ładnym stanie.
Stabilizator chyba zabezpieczony był, bo nie ma korozji. A zawsze w tym miejscu jest. No, wygląda to jak na 14 lat to bardzo ładnie. Naprawdę nieźle. Osłony są, także tutaj nic nie zobaczymy. Spróbujemy sobie przyświecić zaraz. Widzicie tam w oddali turbinę, suchutka. Nie widać jakichś tam wycieków, także zresztą było auto sprawdzane pod tym względem, wycieków nie ma. Tak się prezentuje S80 od spodu, od dziadka. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału na YouTubie i do obserwacji nas na Facebooku. Chcecie być na bieżąco z ofertą, to tylko Facebook. Pozdrawiam.